Witajcie. No co, nad Rospudą. Normalny wieczorek. Tutaj sobie spędzamy czas troszkę. Dzisiaj lekko wieje. Jak to nad jeziorem, wiadomo. Trochę musi powiać. Ryba potem lepiej bierze. Zapraszam was na ognisko. Coś przekąsimy sobie. Akurat piekę kaszaneczkę. To i was poczęstuję. O, tutaj taki nowy brzeg zrobiliśmy nad jeziorem. Żeby właśnie na takie okazje grillowe, wakacyjne wypady nad jeziorko. To właśnie zrobiliśmy taki brzeg do pieczenia kiełbaski. Już tam ona się piecze, troszeczkę ją doprawimy jeszcze. Kaszaneczkę. O, tu opał spadł z nieba. O, tu się piecze kiełbasia. Znaczy kaszaneczka pyszna. Takie schodki. O, tu już mam talerzyk przygotowany. Będę brał kiełbaskę, znaczy kaszaneczkę, żeby sobie przekąsić. O, a tu jakaś mrzaweczka trochę pada. Ale to nawet lepiej, bo nie może być taka gorąca ta kaszaneczka. O, tu sobie zbiorę, bo fajnie się upiekła. Elegancko. O. No i co? Trzeba iść po chlebek, bo co tu tak bez chlebka? Przycupnę. Popatrzę na krajobraz, bo jest piękny. Delikatna falka to... No na ryby to tak trochę słabo, no na te ryby, bo... No troszeczkę może łódką bujać, ale to tam delikatnie, wiadomo, ktoś jest zapalonym wędkarzem, to... O, a tu unikalny, jedyny w swoim rodzaju grill na talerzu. Że kaszanka tak się piecze od talerza, nie? No troszeczkę tam mrzawka się zwiększyła, troszeczkę mocniej wieje, ale to nic nie przeszkadza w grillowaniu, nie? Tak se nad Rospudą żyjemy. No i mamy wesoło. Pozdrawiam serdecznie, bo tu trzeba za kaszankę się wziąć, jestem troszeczkę już głodny. Także pozdrawiam, trzymajcie się tam nad morzem czy w górach. No i co, życzę wam smacznego.